Możemy? Kameruje się. Szczęść Boże, kochani, witajcie. Deszcz pada, więc na kilka dni zaszyjemy się tutaj w naszym warszawskim studiu. A dzisiejsze słowo, którym, którym się modlę i, i chciałbym Was do modlitwy tym słowem właśnie zaprosić, jest słowo błogosławień. Wyobraźcie sobie, że choć na słowo błogosławiony, szczęśliwy w języku hebrajskim jest wiele określeń, to jednak to słowo, które dzisiaj użyte z Ewangelii, jest tym samym słowem, które Jezus używa na górze błogosławieństw. Z greckiego Makarios oznacza właśnie tych, którzy są szczęśliwi, błogosławieni, szczęśliwi, dlatego że, no, patrząc z perspektywy, Ewangelii należą do y, uczniów Jezusa. Y, ale muszę Wam powiedzieć, że choć słowo jest to samo, to jednak kontekst jest zupełnie inny. Bo Jezus mówi, że jesteśmy Makarios, błogosławionymi, szczęśliwymi, jeśli wiemy o tym, jaka jest zależność między sługą i Panem, czy Panem a sługą, i jaka jest zależność między wysłannikiem a posłańcem. I Jezus mówi. Jeśli będziecie mieli świadomość, jaka jest zależność, czyli jeśli będziecie mieli świadomość tego, że każdy ma swoje określone miejsce i kompetencje, można by powiedzieć, będziecie szczęśliwi. No i tutaj słuchajcie, do, do życie, tak? Nieraz taka prosta rzecz, by wiedzieć po prostu, jakie jest nasze miejsce, gdzie jest nasze miejsce, te powiedzenia, nie wychodzić przed szereg, nie wypowiadać się na tematy, których nie jesteśmy ekspertami i tak dalej, i tak dalej. To jest pochodna tego, co dzisiaj Jezus mówi. Nie? Jeżeli będziecie mieć świadomość, jakie jest Wasze miejsce, jaka jest Wasza misja, co możecie powiedzieć, co nie, to, to po prostu będziecie ludźmi szczęśliwymi. Nie? I tu nie ma y, wielkiej filozofii. Przenosząc to na grunt nasz kościelny, to choćby zawsze zdziwienie we mnie budzi to, że y, y, wielu ludzi na przykład uzurpuje sobie prawo oceniania tego, czy papież ma rację, czy nie ma racji, nie? A ja sobie myślę, Boże, ja bym się nie odważył powiedzieć, czy papież ma rację, czy nie, bo. Szkoły skończyłem, jakie skończyłem? Wcale to nie był to Oxford. Seminarium nasze sercańskie na wsi Stadnickiej też pewnie choć na dobrym poziomie, ale, ale pewno wyobrażam sobie, że edukacja może być na wyższym poziomie na innych uczelniach światowych. No i przede wszystkim moje ograniczenia intelektualne i moje ograniczenia związane z ilością zdobytej wiedzy nie uprawniają mnie absolutnie do tego, żeby na przykład pouczać papieża, nie? To jest tylko jeden z takich przykładów, który jest bardzo, bardzo mocny, nie? Podobnie było w czasie, podobnie jest w czasie tej pandemii. Nieraz potrafimy publicznie na profilach społecznościowych w mediach i tak dalej krytykować na przykład biskupów no ale trzeba sobie zadać pytanie czy yy, na przykład wiem o wszystkich okolicznościach o których wiedział biskup podejmując taką inną decyzję czy miałem tę samą wiedzę co miał biskup można z miejsca odpowiedzieć że nie i bazuję tylko na własnym widzimisię czy własnej ocenie, która może być bardzo błędna. I, I wiele takich, wiele, wiele takich sytuacji jest, w których my, no właśnie, gdybyśmy wiedzieli, jakie jest nasze miejsce, jakie są nasze ograniczenia i jaki jest, jaka jest sytuacja, to byśmy, czyli wiedząc, jaka jest tak naprawdę zależność między Panem a Sługą, Wysłannikiem a Posłańcem, Przenosząc to na nasze życie, wiele razy pewno uchroniłoby to nas przed jakimś, e, jakimiś głupotami, e, a przede wszystkim przed frustracją, smutkiem i, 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 i byciem po prostu nieszczęśliwym. Dlatego Jezus zaprasza nas dzisiaj do tego, abyśmy uderzyli w pokorę, e, dobrze zinterpretowali to, gdzie jesteśmy i w jakich przestrzeniach jesteśmy ekspertami, a w jakich nie jesteśmy. I żebyśmy z pokorą oceniali rzeczywistość, a wtedy Jezus nam mówi, że będziemy po prostu szczęśliwi. No i tego sobie i wam kochani życzę. I na ten czas niech nas błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem.